Cześć, jest grudzień, czyli czas wyboru kalendarza. My mamy Lazy Jackowy kalendarz i właśnie dokonam jego unboxingu. Jest zafoliowany, dzięki czemu nie zmoknie Wam w transporcie. Żeby go otworzyć, potrzebny jest nam nóż. Nóż otwieramy i po tym kartonie śmiało tego można się pozbyć, a jak otworzycie kalendarz, to zobaczycie w nim piękne zdjęcia. Zdjęcie pierwsze pstrykał jeszcze Kuba w czasach, jak robiliśmy rejsy Lazy Jackowe w Chorwacji. Luty to moja fotka, którą pstryknąłem, jak Serwinem pomagaliśmy znajomemu przestawić jacht, to gdzieś okolice Lofotów. Mamy artystyczne zdjęcie również mojego autorstwa. Widoczek, zdjęcie Sołdka i kolejne jego zdjęcie z naszego rejsu w Grecji. To zdjęcie Tomka z La Gomerą i Teneryfą w tle, chyba Valle del Rey na Gomerze. Widok z Hydry. Piękny szkuner na kotwicy, Morze Egejskie. Moja fotka w drodze powrotnej z Kłajpedy. I taki kalendarz może zawisnąć w waszym domu.